Siema, tu DD. Sorry, że tak o, a tam coś się zbugował mi i nie mogłem w ogóle wejść. Jak wchodziłem, to maszyny były w tych silosach, co nie? Nie wiem czemu, bo nie wiem czemu, nie? Więc zacząłem, zrobiłem, sprzedałem tam te maszyny, mam 1 100 176 000. Nie. No i to będzie tak samo, też ten pierwszy odcinek, ale part drugi. Dziękuję, którzy dają mi suba, co nie, dziękuję tym ludziom. Potem może, <clears throat> potem jak ja sobie w końcu kupię LS 13, co nie, kupię se, przegram, no to zacznę nowa grę, co nie. LS 13 na multiplayer, co nie, tylko musicie, no powiem, kiedy będę miał już kupiony save, co nie, kupione, bo na razie to ja nie kupuję, czekam na to w Neonecie, dobrym mieście, nie czekam, no już jest zamówiony, tak, co nie, specjalnie dla mnie. No i teraz najbliższa dostawa to będzie z poniedziałek. Jak będzie w poniedziałek, to kupię. Jak będzie działał multi. Nie? No. I wtedy będzie git, bo ja ten instaluję. No nie, no, trochę na tym porobię. No przegram wszystkie mody. Mody wszystkie przegram. I save przegram. Tam, tu pszenica. Rzepak. No to jeszcze lepiej jakby rzepak. Tak, no i tak. W wcześniejszym odcinku było przedstawione wszystkich maszyn. Ja sobie te maszyny sprzedałem, bo nie wiedziałem, gdzie można wyrzucić kiszonkę. Bo na innym save patrzyłem. Nie wiedziałem gdzie. Co nie? No to więc ja tam to będę kosił wszystko. To by nam jeszcze się kupi header do kukurydzy i będzie naprawdę spoko.
Gdybyście mi przyszliście powiększony header, bym prosił. Powiększony header. No tak o 10 metrów. A i sorry, że tak zacząłem, ale potem to się poprawi. Czy tam, no. Nie. Naprawdę, jeszcze raz dziękuję tych ludzi, którzy dali suba. Jeszcze może nie są do wszystkie do końca kupione, bo zaczynam je robić. Co nie? Nie. Zaczynam je robić. A wtedy się okazało, że kiedy mój starszy brat grał, to wziął nie ten save i zrestartował maszyny. Co nie? No, się okazało. No potem kiedy weszłem, co nie? Sorry, że tak nierealnie, ale wezmę, tak zacznę już. Że tak on prosi, bo naprawdę to jest ciężki początek. Z tym staram się tak nic nie robić. A teraz tak, co mieliśmy? A i mam nowe mody. To sobie kupiłem potem dwa. Czyli te... O kurna, nie to. Sorry, ale... 2 i John Deere 820. Co nie? No, trochę lagi mam, ale... Trochę modów jest, nie? Czekaj, gdzie tu miałem gdzieś? Kombajny, header, gaz dominator. 8.1 kombajn nie działa. Maszyn, zwrotki, to chyba nie zwinne. Czy chciałem bardzo. To ja chyba nie instalowałem. Megatera Truck. To jest zwinięto czego? Renault Magnum. No i to nie wiem właśnie. <coughs> Sorry, ale mogę kichać, bo jestem chory. Pierwsze co robimy, to co damy radę, to spłacimy długu. No i tam zostanie mi, jak już widzę. Po saldo. No, sporo mi zostało. No i Może no podam ten link. I to już może to jest zagraniczna mapa. Kanada, Big Mac, Have you Jonas. No, duża mapa. Nie. Czekaj, ja zobaczę, ile mam w silosie. No, tu nie, tu, tu, tu. A ile kosztuje rzepak? Naprawdę teraz się kasa bardzo przyda. Inny przychód z misji, pensji pracowników. No trochę kosztuje. Nowe maszyny. O kur... Saldo. 70. Czyli, że straciłem więcej niż połowa mojej kasy. Bo 744 i 20. No tam ileś stracę. Nie. No i będzie też odcinek, no, w którym będziemy. No ale ja nie będę kupywał tych maszyn, co nie. I sorry, że tak się stało, ale... No sorry, dobra, to on też tu ma save. I w ogóle mam 3-4 mapy, co nie. No i widać już co ją. A ja odkryłem tutaj skrót. Nie wiem, czy go nie pamiętam go w tam. Nie pamiętam go w tym odcinku, bo ten odcinek był sporo. I to jest fajne w tym nowym. Jak otwieram szybę, wyświetla mi się taki monitoring. Zamykam, zamyka się, co nie? No i będą trwa trzy, no z części będą, no 3, 4, no około kilka tych, co nie będzie. No i będę się starał najwięcej robić poza odcinkiem, co nie? Czy chcecie, żebym tak widzieli, co ja robię, tam koszę, jak koszą oni, co nie? Tak. Se tu ustawimy naszego John Deere'a. John Deere 840. No tam jeszcze nawet nie połowę. Klas pierwszy. Ten klas po poprzedniej części był. Nie wiem czemu, ale part jakoś nie pamiętam czemu, ale zawsze ja kiedy myślałem, to mówiłem part. Part. Nie wiem czemu, ja tak zawsze mi się przypominało.
Ciach, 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 ciach. Łobydupcie. Przez tego i tego. O, to jest ten 9. Zobaczcie, kombajn nie za ciężko będzie mu. Cyk, od razu z 1000 kilogramów. Kurde. Kurde. W następnym odcinku, kiedy już, no jak będzie chociaż, no, w następnej części już będę planował wywóz, żeby w ogóle kupić sobie potężniejszy, bo no tak to, czekaj, pokażę wam. Tego żywienia, 3 wstrząsarki gra.